To jest podcast Radia trzysta pięćdziesiąt siedem, najchętniej wybieranego radia internetowego w Polsce. Dobra muzyka, mądre rozmowy, sprawdzone informacje i żadnych bloków reklamowych. Poznaj kropka radio trzysta pięćdziesiąt siedem kropka p l. Miłego słuchania.
Level trzysta pięćdziesiąt siedem. Zaprasza Wioletta Myszkowska.
W poprzednim odcinku były produkcje tworzone z ogromnym rozmachem. Powiedzmy, że oprowadziłam Państwa po przedsionkach growego Hollywood, do którego na pewno wrócimy. Dzisiaj natomiast zaproszę na pokazy kina offowego, subtelniejszego, o dużej wartości artystycznej, ponieważ idzie ze sztuką ręka w rękę. Gra, w której nie pada ani jedno słowo. A i tak opowiedziała lepszą historię niż niektóre blockbustery. Zaczniemy dzisiaj od muzyki. Proszę nie przewijać. To muzyka z gry, która niedługo będzie obchodzić swoje dziesięciolecie. Historia, którą opowiada, zaczyna się na pustyni, od dźwięków wiolonczeli.
Postać, którą kierujemy, nie ma imienia, przeszłości ani twarzy. Przez to, że ubrana jest w obszerny płaszcz, nie da się określić nawet jej płci. Ma jednak cel, a jest nim góra majacząca się na horyzoncie. Podejmujemy więc podróż przez piaski i ruiny miast. Jest w nich coś futurystycznego i jednocześnie starożytnego. Przypominają architekturę sumeryjską i arabską. Przebija się też echo z Tybetu. I w kolejnych etapach wyprawy poznajemy historię rozkwitu i upadku cywilizacji. Jednak dlaczego sama postać podjęła się tej podróży? Czy to w ogóle istotne? Journey, bo tak właśnie zatytułowana jest ta gra, została zainspirowana między innymi książką Josepha Campbella, Bohater o tysiącu twarzy. Wyprodukowało ją amerykańskie studio That Game Company, czyli grupa kilku osób, która z czasem rozrosła się do kilkunastu. Mieli oni stworzyć Journey w rok, ale zajęło im to trzy lata. Nie mówiąc już o tym, że na kilka miesięcy przed zakończeniem pracy studio zbankrutowało i część zespołu kończyła ją, nie dostając pensji. To, że wyprodukowanie gry tak się przedłużyło, może dziwić, bo nie jest ona wypełniona skomplikowanymi zadaniami czy tysiącami linii dialogowych. Nie jest też długa. Średnia przejścia to trochę ponad dwie godziny. Co więc zajęło tyle czasu? Między wieloma innymi elementami ścieżka dźwiękowa. I tutaj przedstawię Państwu kompozytora Austina Wintory'ego. Temat przewodni Journey stworzył właściwie już po spotkaniu z dyrektorem kreatywnym Jenovą Chenem, na którym omawiali szczegóły produkcji. Dosłownie tuż po, dokładnie w drodze z restauracji do auta, a kiedy Austin do niego wsiadł, zanucił sam sobie wiadomość na sekretarce, żeby nie zapomnieć melodii. Później już wszystko było trudne. To nie jest zwykła ścieżka dźwiękowa do gry, która zmienia się wyłącznie w zależności od lokacji. To o wiele bardziej interaktywne przedsięwzięcie. Główną postać symbolizuje wiolonczela. Reszta budowana jest dookoła niej, w zależności od tego, co zrobi gracz, jak się zachowa. W przypadku spotkania z innym graczem usłyszymy harfy i altówki. Nic tutaj nie jest przewidywalne, a muzyka jest miksowana w czasie rzeczywistym. Przy powtórnym przejściu może brzmieć zupełnie inaczej. To ona jest narratorem tej opowieści. Do tego stopnia, że proces tworzenia gry zaczynał się właściwie od Wintory'ego. Pisał szkic jakiegoś fragmentu partytury, wysyłał go do twórców, a oni budowali wokół niego pierwsze wersje danego poziomu gry. Wtedy Austin chwytał za kontroler, przechodził ten poziom i po takiej dawce inspiracji wprowadzał poprawki do swojej kompozycji. I tak w kółko, do skutku. Tak, aby warstwa wizualna, narracyjna i muzyczna jak najściślej się ze sobą zespoiły.
Twórcy nie byli pewni, jak zakończyć tę historię, tak więc i Wintory przez długi czas nie mógł napisać utworu finałowego, Apotheosis. Ale kiedy w końcu zdecydowali się na jeden scenariusz, to wcale nie ułatwiło Austinowi sprawy. Końcowy utwór, oparty na przepięknym kontrapunkcie, powstał dopiero po kilku nieudanych próbach i wyłączeniu gry przez kompozytora. Jak sam powiedział Austin, siadł do Apotheosis nie jak do ścieżki dźwiękowej, ale jak do napisania symfonii. I zakończył ten utwór tak, że twórcy musieli zmienić ostatnie momenty tej historii, żeby dostosować je do finału kompozycji. Journey to przykład gry, która była tworzona w ścisłej współpracy programistów i artystów, gdzie oba te elementy bardzo na siebie wpływały. I koniec końców chyba tylko dlatego udało im się ją skończyć, a nie porzucić, a później naprawiać. Co sprawiło, że mimo ogromnych problemów się nie poddali? Cóż, na pewno mieli cel. Jak powiedział Jenova Chen w rozmowie z serwisem game developer kropka com, chcieli stworzyć grę online opartą na emocjach, w której obce sobie gracze będą mogli nawiązać prawdziwą więź. Bo Journey można przejść w pojedynkę, ale od czasu do czasu natkniemy się na innego gracza i tylko od nas zależy, czy będziemy mu towarzyszyć. Jednak inaczej niż w większości gier online, mechanika specjalnie nie zachęca do rywalizacji, a do współpracy. Dlatego nie ma tu questów, nie ma przedmiotów, które można zebrać. Gracze wyglądają identycznie i potrafią robić dokładnie to samo. Nie mogą się nawet porozumieć, no chyba że za język uznamy wydawanie pojedynczych dźwięków. Gracze nie znają też swojej tożsamości, poznają ją dopiero po zakończeniu gry. Odarto ich z ego i oceny. Mogą sobie tylko pomagać. I chyba właśnie to czyni Journey unikalnym doświadczeniem. Przeżywamy podróż z przypadkowym wędrowcem, a wspólny cel, brak uprzedzeń i piękne okoliczności wirtualnej przyrody sprawiają, że jesteśmy dla siebie po prostu odruchowo życzliwi. A najbardziej można to odczuć w jednym z ostatnich etapów, kiedy razem trzeba przedzierać się przez zaśnieżone zbocza góry i wtedy najlepiej iść blisko siebie. To bardzo wzruszające przeżycie. Journey zdobyło wiele nagród. Było nazywane najlepszą grą wszechczasów, a muzyka Austina Wintory'ego jako pierwsza w historii ścieżka dźwiękowa gry wideo zdobyła nominację do Grammy. Przede wszystkim jednak sukces Journey otworzył drzwi innym twórcom gier niezależnych i zainspirował powstanie kolejnych podobnych artystycznych tytułów. Jednym z nich było Gris, ale do tego wrócimy w którymś z następnych odcinków podcastu Level trzysta pięćdziesiąt siedem. Ten zamkniemy muzyką z Journey. Do usłyszenia. Wioletta Myszkowska.
To był podcast Radia trzysta pięćdziesiąt siedem. Więcej ciekawych audycji i podcastów znajdziesz w naszej radiowej aplikacji i na stronie radio trzysta pięćdziesiąt siedem kropka p l.